W Polsce, chcąc kogoś ominąć albo wyprzedzić, rowerzysta wystawia rękę. Samochód lub motocykl miga migaczem. A w Tajlandii? Wierz lub nie, ale tam do zasygnalizowania manewru wyprzedzania używa się klaksonu. Nic dziwnego, że tajlandzkie drogi należą do najgłośniejszych. W dzisiejszej lekcji opowiemy Ci, jak wykonywać manewry drogowe prawidłowo i bezgłośnie. Twój rower jest już przygotowany do drogi. O tym, jak to zrobić, opowiadamy w innym filmie. Wyprowadzasz go z domu, podchodzisz do jezdni i... no właśnie, musisz włączyć się do ruchu. Na filmie Magda pokaże Ci, jak to zrobić bezpiecznie. Popatrz jeszcze raz na Magdę. Widzisz, że zatrzymuje się przy wjeździe na drogę. Rozgląda się, wypatrując jadących nią pojazdów. Patrzy w lewo, w prawo i jeszcze raz w lewo. Wyciąga rękę, sygnalizując zamiar skrętu. Nic nie jedzie, więc wyjeżdża na jezdnię, pamiętając, by trzymać się jak najbliżej krawędzi. Zastanów się, w jakich sytuacjach włączasz się do ruchu. Gdy chcesz wjechać na jezdnię z chodnika, parkingu, strefy zamieszkania, drogi rowerowej czy pobocza. Pamiętaj, jeśli jesteś na jezdni, tylko stoisz, na przykład na czerwonym świetle, to gdy zaczynasz znów jechać, nie włączasz się do ruchu. Jadąc jezdnią lub drogą rowerową możesz za to wykonywać inne manewry. Jakie? O tym po orzeszku. Przed Magdą kolejna drogowa sytuacja. Przeszkoda na drodze. Może to dziura, a może uszkodzony pojazd na awaryjnych światłach. Trzeba go ominąć. Jak to zrobić bezpiecznie? Bądź jak Patty i Magda. Zasygnalizuj zamiar ominięcia, wyciągając lewą rękę. Upewnij się, czy możesz to zrobić bezpiecznie, czyli czy nic nie jedzie z przeciwka. Przejedź w bezpiecznej odległości od przeszkody, a następnie zasygnalizuj ręką, że wracasz na swój tor jazdy. Pamiętaj, nie wolno omijać pojazdów, które zatrzymały się przed przejściem dla pieszych. Widzisz kolejną sytuację na drodze. Magda i Patty jadą drogą w przeciwnych kierunkach. W pewnej chwili mijają się. Ten manewr to wymijanie, czyli przejeżdżanie obok uczestnika ruchu, który porusza się w przeciwnym kierunku. W takim przypadku nikt nikomu nie wchodzi w drogę, chyba że droga jest bardzo wąska. Pamiętaj, by zachować bezpieczny odstęp. Może być tak, że trzeba będzie zjechać na pobocze lub zatrzymać się.
O zwężeniu ostrzegają nas znaki. A te znaki mówią, kto jedzie pierwszy. Jedziesz w kierunku oznaczonym czerwoną strzałką? Musisz ustąpić pierwszeństwa tym, którzy jadą z przeciwka. Czas na wyprzedzanie. Ten manewr oznacza przejeżdżanie obok uczestnika ruchu drogowego poruszającego się w tym samym kierunku. Jadąc rowerem po jezdni raczej nie będziesz mieć wielu okazji do wyprzedzania, ale warto wiedzieć, jak prawidłowo wyprzedzać na przykład na ścieżce rowerowej. Po pierwsze, upewnij się, że z przeciwka nic nie nadjeżdża. Po drugie, rozejrzyj się, czy jadący przed lub za tobą nie zasygnalizował, że też będzie wyprzedzać. Jeśli droga wolna, zasygnalizuj zamiar zmiany toru ruchu, wyciągając lewą rękę. Wyprzedź i wróć na prawą stronę jezdni, sygnalizując to wyciągnięciem prawej ręki. Pamiętaj, nie wolno wyprzedzać na skrzyżowaniach, na zakrętach, na przejazdach kolejowych ani tramwajowych, ani w sytuacjach, gdy nie masz dostatecznej widoczności, na przejściach dla pieszych i jeśli wyprzedzając trzeba by przejechać linię ciągłą rozdzielającą kierunki ruchu. A co gdy jedziesz sobie jezdnią i postanowisz skręcić? Jeśli w prawo, to nic prostszego. Popatrz, czy przed drogą, w którą zamierzasz skręcić, nie ma takiego znaku. Jeśli nie, to wyciągnij prawą rękę i po prostu skręć, trzymając się możliwie blisko prawej krawędzi jezdni. Skręt w lewo to wyższa szkoła jazdy. Przedstawi ci go Megi. Jeśli nie zabrania ci skrętu ten znak, to chcąc skręcić, najpierw obejrzyj się, czy droga jest wolna i czy nikt cię nie wyprzedza. Następnie zasygnalizuj skręt poprzez wyciągnięcie lewej ręki. Zbliż się jak najbardziej do osi jezdni, czyli do jej środka. Jeśli będziesz skręcać w lewo, jadąc drogą jednokierunkową, pamiętaj, żeby dojechać do lewej krawędzi jezdni. Skręcając w dowolnym kierunku, musisz stosować się do zasad pierwszeństwa, o których opowiadamy w innych naszych filmach. Czasem zdarza się, że musisz zawrócić. Jak to bezpiecznie zrobić? Manewr jest podobny do skrętu w lewo na jezdni o ruchu dwukierunkowym. Upewnij się, że znaki go nie zabraniają i czy na jezdni nie ma linii ciągłej. Nie możesz jej przejechać. Nie wolno też zawracać w tunelach, na mostach, na wiaduktach oraz w warunkach ograniczonej widoczności. Przy zawracaniu wjeżdżasz na przeciwny pas ruchu, więc upewnij się, że jest wolny. Nigdy nie zapominaj o sygnalizowaniu zamiaru skrętu poprzez wyciągnięcie ręki, oczywiście lewej.
I na koniec trochę savoir-vivre. Jeśli zwalniasz lub chcesz się zatrzymać, podnieś rękę. Zasygnalizujesz tym samym innym uczestnikom ruchu, że będą cię musieli ominąć lub wyprzedzić. W trakcie jazdy rowerem wykonujesz różne manewry. Ważne, by od początku uczyć się wykonywać je prawidłowo. Gdy wejdą ci w krew, żadne wyprzedzanie, omijanie, skręcanie ani zawracanie nie sprawi ci problemu. Nawet na ruchliwych drogach. Definicję podstawowych manewrów pokazujemy na planszy. Wymijanie, omijanie, wyprzedzanie na rowerze to niełatwe, ale z pistacją żadne manewry ci nie straszne, więc prostą drogą pędź na naszą stronę Pistacja T V i nie zawracaj.